Ja śpię, lecz serce me czuwa. Dźwięk. Miły mój puka. Otwórz mi, siostro moja, przyjaciółko moja, gołąbko moja, ty moja nieskalana, bo pełna rosy ma głowa i kędziory me kropli nocy. Suknię z siebie zdjęłam, mam więc znów ją wkładać? Stopy umyłam, mam więc znów je brudzić? Ukochany mój przez otwór włożył rękę swą, a łono moje zadrżało od tego. Wstałam, aby otworzyć miłemu memu, a ręce moje ociekały mirrą, palce moje mirrą spływającą na uchwyt zasuwy. Otworzyłam ukochanemu memu, lecz ukochany mój już odszedł, oddalił się. Życie ze mnie uszło z jego powodu. Szukałam go, lecz nie znalazłam. Wołałam go, lecz mi nie odpowiedział. Spotkali mnie strażnicy, którzy obchodzą miasto. Zbili i poranili mnie. Płaszcz mój zdarli ze mnie strażnicy murów. Zaklinam was, córki jerozolimskie. Jeśli umiłowanego mego znajdziecie, cóż mu oznajmicie? Że chora jestem z miłości.